Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Nie Kamil, Felicjan?
I jesteśmy tutaj, gdzie się wszystko zaczęło. Opowiadaj, Tomasz.
Tak, tu się zaczęło prawie trzydzieści lat temu. Tu, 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 zaraz
Ponad trzydzieści lat temu.
To do góry pokazujesz, do dołu pokaż.
tu napis, a zejdziemy na dół.
Jesteśmy w, jesteśmy w Białymstoku przy ulicy Sienkiewicza osiemdziesiąt jeden przez trzy, czyli w miejscu, w którym powstał najpierw serwis, później sklep, który był dokupowany i tak dalej, czyli nasz pierwszy sklep, w którym zaczęła się przygoda sprintu z rowerami.
Zejdziemy do czeluści, do otchłani tam.
Idziemy. O, cukierki!
Cukierki, pa! A cukierki!
Cukierki. Cukierki, a co ty?
Ja cię kręcę, Tomek!
Uuu. Gdzie? Na ladzie może, co?
Po sklepie oprowadźcie. Co tu było, jak to się...
Ale to było inaczej.
Dobra, ja pokażę wszystko, chodźcie.
Ja
Najpierw tutaj. Najpierw była ta część tylko, tu gdzie teraz jest serwis. I tu w ogóle było wszystko, tu były rowery, był serwis, było wszystko. Później została dokupiona o ta część tutaj do tych amortyzatorów cudownych.
Bo tu pamiętam, tu były cztery rowery stały.
Tak.
Gianta i te gablotki były.
Tak. Później została dokupiona ta część, bo tutaj w tym sklepie znajdziecie tylko polskie rowery, czyli kross i unibike. Później nie tamta część, tylko została dokupiona tamta część, później tamta część, a później tam jako magazyn. Nie, nie trzeba. A później na końcu została dokupiona tamta część. I łącznie śmiechem, żartem wyszło, że tutaj w tym niepozornym punkciku mamy prawie dwieście metrów, a może nawet i ponad. Dobra, tam przywitanie było, to lecimy. Dziś Tomek będzie... No będzie, będzie. I mamy czterysta dziewięćdziesiąt osiem znowu zgłoszeń i jesteśmy w sierpniu, wrześniu rok temu. Czyli już jest progres.
Nieźle, nieźle. Z Bielska rower.
To dla stuntersów jakiś.
No stuntersi z Bielska.
Nie, tego tu nie ma co.
No dobra.
O, to dla Felcika coś, bo ja zupełnie nie wiem, coś widzę, ale nie wiem, co widzę. Tu jest napisane chyba rental, to taka...
Dobra firma, Felcik.
Nie, to jest Define.
To jest fajne. Jest N S.
To jest N S, Tomasz.
N S. I to bardzo ładnie wyglądające.
No ale zobacz, w, jak w swoim środ... w swoim naturalnym środowisku.
W swoim żywiole.
A co to jest o to?
A to Garmin chyba jakiś, czy nie?
Tak? To może być jakiś licznik.
Licznik może.
Tu widać, że pan coś ładnego upala. No.
Proszę odpowiedzieć, gdzie zostało zrobione to zdjęcie, bo się zastanawiałem i nie...
Aczkolwiek
Ja ci podpowiem, Felcik.
w górach.
W górach, tak.
Dziękuję.
Pewnie w jakimś schronisku.
Sam jesteś schronisko.
No, rower aero, tak?
Jest taka ogromna prośba. My nie jesteśmy wymagający w ogóle, tak naprawdę niczego od was nie możemy wymagać. Ale, Ale naprawdę, zdjęcia od strony napędu. Bo tu no, nie wiadomo co patrzysz, no chyba na Ultrategrze jest, no.
Odwrotnie, nie? A nie wiesz, bo on może mieć tylko korbę i hamulce Ultegra.
No nie wiesz, panie Karolu, naprawdę rower całkiem spoko, bo co ty powiesz o tym Cubie?
Owijkę dałbym całą czarną.
Tu ma jakieś... Za, za, za dużo trochę naszmądzone.
Za dużo, za dużo. Owijkę czarną i...
Tak, tak. Yy, przypominam, że u nas na stronie jest zakładka Specjalista Pro, gdzie do tego pana można się dodzwonić, czy to w sprawie zakupu, czy to w sprawie doradztwa wizualnego.
Tak.
Pan Tomasz raczy pomocą.
Ja czekam na wasz telefon. Wczoraj dzwoniła pani.
Ty, patrz co tu znowu. A, to ten sam. To ten sam, to ten sam. To ten sam, tylko czysty. I tak, i to pod Garmin, bo...
Tak, wczoraj dzwoniła pani na ten i on powiedziała, że pan czeka na mój telefon. Ja wiem o tym. Ja mówię, tak, proszę pani, czekałem na pani telefon.
O! Już wiem, o co chodzi z tymi rowerami. Te wszystkie rowery, tamten skoczkowy, ten Define, ten Ghost, to są wszystkie rowery jednego pana.
No.
On to opisywał w mailu. I on ma tyle rowerów i zobacz, jak musi być multi uzdolniony.
No.
Że i na skoczkowym, i na gravelu, i na takim, no.
I na gravelu.
I co ty powiesz?
O ludzie. Szczęśliwy pan jest.
A ja mam ogromną prośbę dla YouTube widzów, żeby wpisali w komentarzu, ile mają rowerów w domu, ale takich swoich, nie że rodziny całej.
Swoje, je, prywatne.
Ile ktoś, kto ogląda, tak, nawet jeżeli to jest jeden, dawajcie zobaczymy statystycznie,
No zobaczymy.
Kto da więcej?
ile, ile pany mają rowerów. I to też jest tego pana rower.
I to też pana?
Tak.
Boże.
Ale wiesz, o co chodzi? I full do skakania, i full do X C, i gravel.
Ciekawe, czy pan żonę ma.
Na rowery.
O, to pan też niech da znać, bo to może, to może,
No i to też możecie. Czy mam siedem rowerów i mam żonę, czy mam osiem rowerów i nie mam żony. Już.
może tak być. O!
Mi się podoba.
Znaczy generalnie tak.
Siodełko nie, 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 nie.
Pan tutaj pisał, że to są prawdziwe koła Envy. Pan tymi kołami mógł podwoić wartość roweru, jeżeli są prawdziwe.
Mógł.
Tylko ja mam takie właśnie zapytanie tutaj. Co tu się wydarzyło?
Bo to jest do triatlonu siodełko, krótsze takie. Znaczy, może dla pana pasuje, no, ale tu opony ja bym z czernią jednak.
Ale takie siodełko, ono jest dość szerokie. Jeżeli my leżymy, czy mamy dolny chwyt, to prawdopodobnie istnieje duże prawdopodobieństwo, że w dolnym chwycie, czyli gdy wchodzimy w drugą prędkość kosmiczną, udami możemy ocierać i porobić sobie krzywdę z nóżkami.
Tak.
To, to, to nie powinno tak być. No niestety, nie powinno tak być. To trzeba,
Ale do triatlonu oni takie stosowali, krótkie i szerokie, nie wiem.
trzeba mówić otwarcie.
A to nie Pałac Branickich?
Nie wiem.
Takie kolumny, kolumienki podobne.
Mimo że Scotta nie mamy, ale o te Scotty i te malowanie, te fule, to ładne są.
Mi się podobały. Zawsze mi się podobały.
No ty miałeś kiedyś.
Miałem kiedyś. Dawno.
I to jest Tomek.
O! Gravel!
I to jest Tomek jeden, jeden z najciekawszych rowerów, jakie pojawiły się na naszym kanale. I teraz mało tego, ja ci zadam zagadkę, Tomek.
No.
I w sumie pan dla ciebie zadaje zagadkę.
No zobaczymy, pewnie nie znam odpowiedzi, ale dawaj.
Czy to jest gravel, czy to jest M T B? Jaki, jaki w ogóle to jest rodzaj roweru?
Ja pamiętam, bo ja jestem tak stary, że pamiętam te gazety. John Tomac kiedyś jeździł na takim góralu i on właśnie na którymś pucharze świata, chyba na którychś zawodach, miał wstawioną właśnie kierownicę baranka do takiego roweru. Pamiętam te pełne koła Tiogi też.
Mimo że w ogóle z tą firmą nigdy nie było nam po drodze, jakby pan za rozsądną kwotę chciał sprzedać ten rower, to my by go kupili i by...
Myślę, że nie ma takich pieniędzy chyba na świecie.
Ale jest przecudowny.
Ładne, te rowery miały coś w sobie takie jak motoryzacja.
I, ale ja ci powiem więcej, to chyba w ogóle szczerze najbardziej wyjątkowy rower, jaki był u nas. Nie, żaden mi nie utkwił w pamięci tak, jak utknęło to.
Gravel. I, i powiem ci, ma siodełko Flight.
Fizik Flight.
To nie Fizik.
W, w, Selle Italia.
Selle Italia Flight. To siodełko każdy chciał mieć, było mega wygodne.
Tak. Tak. Ja miałem, pamiętasz jaki miałem?
Ja nie miałem go niestety.
Ja czerwony miałem, skórzany.
A ty miał te, te z dziurą.
I się...
A to jest bez dziury Flight.
I pamiętam się wywróciłem wtedy, co mi tu włosy na nodze nie rosną.
No ja się nie wywracam na rowerze.
Cudowny ma pan rower. Absolutnie wygrał pan teraz wszystko.
Jeszcze flaga amerykańska, tu jeszcze w Stanach.
Tak, to z U S A. O, a to też z U S A.
I tu ja bym opony czarne.
Tylko ja to my patrzę, patrzę i się zastanawiam, jakby... Widzisz, co pan sobie wstawił?
Mostek.
Pan sobie wstawił zintegrowany.
A no, o teraz widzę.
Widzisz?
No, monokoka.
Wi, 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 czy ty widziałeś Domani ze zintegrowanym monokokiem?
No nie.
Dobrze pan poszedł. I teraz tu z kolei ode mnie drobna wskazówka. Te opony to już czarne lepiej.
No czarne wtedy koło optycznie będzie większe i niby jeśli...
Czarne.
Ta rama jest za jasna do takich opon zbożowych.
Ale też dla pana szacun, bo zobacz, są ugniatacze mocy Wahoo. A to trzeba trochę jeździć, żeby takie rzeczy mieć. Nie.
Ja jeżdżę trochę i nie mam.
Ja się nie będę wypowiadał na temat twojego jeżdżenia. O!
Ładny.
Cannondale, to już było powtarzane jak mantra. Carbonowy to i Lefty. Bez Leftiego wszystko zaorać, schować.
To taki nie, nie oszukański troszkę Cannondale.
Tak.
Coś się zdjęcie ruszyło.
No to jest magia. Zobacz, jak sobie pan...
Ja widzę, sztyca zmieniona, a koszy, bidony jakie ładne pan ma.
Ale sztycy, bidony, patrz, ugniatacze, chwyty.
I, i w górach pan gdzieś mieszka i bez zatrzasków jeździ.
Tu, tu pan, tu pan dokonał personalizacji, Tomasz. Nie, zwykły prosty rower, ale ja się zawsze cieszę.
Ładnie, ładnie, nie, nie.
Wiesz, kiedy się najbardziej cieszę? Jak ktoś sobie kupuje rower fajnie, jeździ, wkręca, wkręca się, myśli sobie, ale fajnie.
Jak ludzie personalizują swoje rowery. Nie, że wydają, o to karbony wstawię, A X S-y. To też jest fajne. Ale takie, wiesz, małe rzeczy, które cieszą.
No ale takiego może nie spotkać na ulicy obok.
Ale wiesz, o co mi chodzi. Fajnie, jeżeli byśmy się potrafili naprawdę cieszyć z małych rzeczy. Z małych rzeczy wstawiam sobie ugniatacze pod kolor, super. Wstawiam sobie za jakiś czas sztycę karbonową, super. Taki, wiesz, łapać momenty.
Tak, a tu można jeszcze czerwone kółka do przerzutki.
Nie, to za dużo.
Nieprawda.
O.
One też mi zawsze się podobały. Mi chyba podobają się...
Ja tylko nie wiem, co to za... Tu, to chyba F S A.
Mi zawsze podobały się chyba rowery aero, powiem ci. No, takie toporne są, tłuste, takie widać, że to ma ciąg ten rower.
Jaki zawodnik aero?
Takie rowery.
Dokładnie, ale nie wiem. Ja z kolei... Albo mam zły dzień, albo markotny jestem. Już jak widzę pancerze w rowerze aero, takie, które gdzieś idą.
Ale to jest konstrukcja sprzed paru lat, to nie jest nowy rower.
No shit, Sherlock.
No shit, Sherlock.
No zobacz, i tu pancerz idzie tutaj do przerzutki, no.
Tak?
To nie jest nowy, ja po bramie poznaję, brama też już parę lat ma.
Hmm. A, i trawa nieskoszona.
N S, tak?
Tak. I zwróć uwagę na jedną rzecz. To jest N S, taki jeden z tańszych.
Ale koła ma zmienione, co?
Koła, jak wstawimy stożki karbonowe do taniego roweru.
To pan podwoił wartość roweru tymi kołami.
Ale zobacz, jak to wygląda.
I oponami od razu ci powiem.
To jest, to jest git.
Ale ja to szanuję ludzi, że on kupuje taki rower, a potem, co by tu zmienić?
Bicycle Le Pont.
Wstawię kółka, droższe od całego roweru.
Ale nie wiesz, może pan jest w trakcie zmiany teraz ramy, bo zobacz, że tutaj też i sztycownik według mnie był zmieniony. Tu się, tu, tu zaszły zmiany. Bardzo dobry pomysł, bardzo dobry pomysł.
To, to, to samo.
Ty, to
Ładny kolor.
Hmm.
Mi się podobają te rowery. Włosi potrafią w rowery jako design.
Mi się nie podoba z jednej prostej przyczyny. I ja długo myślałem, co mi się w tym Bianchi nie podoba. Mi się nie podoba to, że o ta górna część przedniego trójkąta, ona jest jak łódka. Nie jest taka slopingowa czy coś. No to wygląda tak... No nie, nie, nie.
No taki mają styl inny, ładnie grają w rowery.
Ale wiesz, są ładne włoskie rowery. Pinarello, Colnago. No Bianchi jakoś mi nie bardzo, no. Ale to wiesz, jednemu Kryśka, drugiemu Krzysztof.
O.
Ale to, no Tomek, no i zobacz, jeden i drugi na Ultegrze.
To, to tak. I teraz powiedzą, że ja pieję do treka.
Nie, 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 ale niech ludzie sami się wypowiedzą. Kochani, dajcie znać ponownie w komentarzu. Tu czy tu?
No to jest...
Tu czy tu?
<clears throat> I już widzę pewne, niedo...
Taki sam rower na takim samym osprzęcie.
widzę pewne niedociągnięcia.
Ja też wiem, o co ci chodzi.
Koła.
No koła Cannondale w Treku, no.
Ale ta Madonka była jedna z ładniejszych. Tłusta Madonka, ciężka, tylko napis. Ja chciałbym, żeby było tak jak kiedyś. K wchodziło na główkę ramy.
Że jeszcze większy.
Jeszcze większy napis. Ja płacę i wymagam.
Musi być. <laughs> Ale zwróć uwagę, i wózek hologram, i ugniatacze mocy Wahoo.
To wymagam! I ten rower wygląda.
Tomek, powiedz, jak się wymawia tą firmę odzieży, której tutaj są bidony.
Właśnie, bo ostatnio zostałem pouczony, to nie jest pas normal, tylko pa normal.
No, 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 a pa, a, a, a pa do tyłu?
Pa tam deszcz pada. Pa tam cukierki. Pa do tyłu.
Ale no, Tomek,
Nie no, no, tłuste, ciężkie rowery to jest to.
idźmy dalej. To patrz, co tu się dzieje w ogóle.
Oto ze stacji benzynowej poznaję.
Tak, to ja pozna, to ja poznaję tak.
To grubo.
Tu widzimy pięćdziesiąt tysięcy. Tu widzimy pięćdziesiąt tysięcy.
To ta sama Madonka.
Tu widzimy pięćdziesiąt tysięcy. Tu widzimy pięćdziesiąt tysięcy. No generalnie dwieście koła stoi.
Nie licząc tych płynów.
Tak, i tu jeszcze coś stoi, ale to już, to nie, to nie gra tutaj.
To mniej tysięcy, ale to ta sama Madonka jest.
No to zobacz, gruba ustaweczka.
Ładne, ładne, grubo.
A, tu jeszcze to. S-Works Venge.
To powiem ci... To też te same zdjęcie, wiesz?
No ale to zamordyzmu dokonali dla roweru Aero.
To był piękny rower.
O.
A to Merida jest chyba, tak?
A, czyli wyciągnąłeś, bo kiedy zadałem ci taką zagadkę, ty nie wiedziałeś, co to jest.
Ja już poznaję po tych kształtach.
Ale zobacz, jak to musi być wielki rower z miejsca na ram, na bidon.
To taki gravel wygodny.
No.
Pan Wysoki.
Podobają ci się te Meridy? Te takie, tu też taka łódka.
Nie, nie podoba mi się to.
No i idziemy dalej. O, o, u, u, u.
To co to jest? Co to jest?
Nieważne, Tomek. Z czego to jest zrobione?
Z tytanu pewnie.
Ja nie znam tej firmy, pan pisał, ale nie znam tej firmy.
A to tytan, co?
Jest tytanu, Tomasz, ale patera tu. Jest tytan i A X S-y siedzą.
Grubo.
Ugniatacze mocy prawilne do M T B, a nie jakieś wiadomo jakie.
No, szosowe nie mogą być.
No. I Supakas siedzi. E, nasze Wiki R W R, dwa modele, Tomek, to już przyszły.
Nie wiem czemu z gwiazdkami. Czemu, czemu tu gwiazdki?
Wpisujemy w przeglądarce na stronie sprint rowery kropka p l, owijka R W R i wyskakuje. Jedna z połyskiem, druga bez. Fajny. A, właśnie, tu jeszcze jakaś zagadka. Zwróć uwagę na opony Zip i to są koła też Zip.
To chyba ze Stanów pan ściągał.
Nie wiem, ale to jest naprawdę gruby kosior. To jest taki jeden z fajnych rowerów. Jakby są super rowery i są fajne rowery, które też są ok i to jest fajny rower.
Ale tak by zobaczyłbyś go na ulicy, by przejechał, powiedział, biedny taki rower, nie?
No, widzisz, nie każdy chce pokazywać, że ma pod maską pięć litrów.
Dopiero jak się przyjrzysz i zobaczysz. No tak, no. Ładny. Mi się zawsze podobały te rowery.
Ale no dobrze, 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 to teraz wracamy znowu. Jeden, drugi.
No ja wiem, i tamten, no, no. No, ten zawsze mówiliśmy, że ta pina, ona nawet jak stoi, to jedzie, tak? Kinetic design.
Tak, ale szczerze, przy tamtym trekusiu jest bardzo ładna pina, ale przy trekuś wygląda jak kroi wiatr.
No jest. Kroi, ale to też jest bardzo ładny rower.
Tak, to bez dwóch zdań.
Mi się zawsze podobały one.
No, tu broken.
O.
O, a to? Tomek, czy to kroi wiatr?
Nie, mimo, może jakby tu stożek był większy, ale no dla mnie to tak, tak niby rower aero, ale ta rama jednak nie jest taka tłusta. Nie, nie ma tego czegoś. Tego flow, o flow.
P- Lecąc klasykiem. Niby fajnie.
Ale nie fajnie, nie, nie, nie. O, to zawsze będzie mi się podobało. Wie, już nie powiem wiekowy.
To Tomek, czasy twojego tarmaka.
Mi się podoba ten rower. Podoba się dla mnie on. Naprawdę.
Tak nostalgicznie troszkę.
Hmm?
I to letkie będzie, Tomek.
Będzie. I to jeździ.
Niech pan da znać w komentarzu, ile to waży, bo to nic nie waży.
To z felcika bandy.
Tomek, pytanie do ciebie.
No.
Z czego wykonana jest ta rama?
Ho, ho!
Aluminium.
Ta?
A karbon tu spaw jest, czy nie?
No, dobra.
Ta? Czy będzie podpowiedź jeszcze, to nie to. A, dobra, to już inny temat. To później jeszcze będzie podpowiedź, tobie wrócimy.
No.
A teraz uwaga.
Sam ci nową pan.
To, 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 patrz, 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 co tu było, widzisz? Tu był lakier drapany.
No.
Tu, widzisz?
I to pan zrobił z tamtego?
To, to jest to.
No. Na milicję trzeba policję zadzwonić.
Ale ładnie pan se zrobił.
Przyjdzie policja.
Ale pan umie w malowanie.
No umie, umie.
Umie, ładnie wyszło, dobrze wyszło. O, co powiesz?
Chwalone są te rowery, niezłe są.
Ty, ale i wizualnie całkiem ładny.
Chociaż dla mnie wideo nie pasuje do, do tego.
Mi się wydaje, że teraz jak Canyon podniósł te ceny, bo naprawdę już Canyony nie są tanie, teraz Rose przeżywa, przeżywa troszeczkę swój rozkwit, bo cenowo są dużo tańsi niżeli Canyon, no ale...
Rozę? Żeby tu wideo był taki z ramu, tak zlicowany, ładnie niebieski.
Nie, to też ładnie. Orbea ma podobnie według mnie ten wideo tak. Nie, to spoko jest. Fajnie, nie, to dobrze wygląda wszystko. O, a to rower tamtego pana cały.
Modnisty gravel.
Widzisz? Koła i stony.
Ładnie wyszło.
No, bardzo fajnie. Piątka z plusem dla pana. O!
To felcika banda chyba.
Nie, to X C jest, Tomek, to twoja banda.
To też już nie moje.
Dlaczego?
Ja down country, kolarstwo górsko-nizinne. Nie wiem, ludzie, kiedyś słyszałem opinię, że to bardzo fajnie jeździ.
Tomek.
No nie wiem, nie jeździłem, nie miałem przyjemności.
Wiesz co, ja nie wiem, coś jest zepsuty jestem. Tu te pancerze, to mnie jakoś te pancerze.
Ale tak tu, nakombinowane, tu, tu.
No ale i tu, no, no zobacz, no idzie manetka blokady sobie tu luzem. No i jak luzem?
No może to nie jest konstrukcja z tego, z tego roku, no.
No na pewno nie jest, na, na pewno nie jest. No ale tak
Ale sprawia przyjemność panu chyca po górkach.
na tym się skupmy.
O!
O. O.
To jest rower Kross Esker. I tu nie ma do czegoś.
Ja jestem ciągle w szoku, że Kross naprawdę taką dobrą robotę zrobił z tą serią nowych Eskerów.
Tak. Tu się popisali.
Czego nie można powiedzieć o wszystkich Eskerach.
No nie.
O, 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 porównanie jeszcze.
Tak, to ten sam rower był.
Tak. Widzisz jaki tuning?
O, i to ładne też.
Wszystko ci tu pasuje?
To, koła są, koła no ProWay, ale no ciężko mieć jakieś inne, nie? I tak rower na wypad. No ugniatacze są szosowe.
Mm, nie, no już dzisiaj mam taki chyba, czy...
Ale co, że remont w domu ktoś ma?
Nie no, czy czepialski humor mam, no.
No do czego by się przyczepił? A, że zdjęcie odwrotnie.
No, że te koła, jakby, no Pinarello. Ja rozumiem, ja rozumiem, Tomek, jak masz, bo pewnie to są dobre koła. Tylko masz już Pinarello, no to zaaplikuj coś, co współgra z Pinarello.
No a teraz patrz, ja ci zadam, zadam ci takie ten, jakbyś zdrapał napisy.
No. No.
To nie powiedziałbyś, że to ProWay, nie?
No ale jednak są te napisy i jakby...
No są, a może ktoś nie miał już kasy i...
Ja ro... Tomek, ja ci powiem więcej. Ja rozumiem ProWaya wstawić do... No do Piny.
No, a jak widać, da się. I nikt tego nie
Generalnie to pewnie dobre i, i jeździ i nikt, i nikt panu nie zabroni.
jeździ.
Ja wiem, wiem, wiem.
To to ten sam.
O, tak, ale od dobrej strony.
Ale nadal ładnie wygląda ten rower. Ta rama jest ładna.
Bardzo ładnie. O, kończymy.
I zepsuł się laptop.
Aż mi tak trochę dzisiaj, że dużo narzekałem. Taki ma maruda dzisiaj.
Tak, dzisiaj ty dużo narzekałeś, a ja...
No bo, bo to, to, to są emocje, ja jestem...
Ja mam taki jak w Białymstoku do mieszkańców tego miasta, albo jak przyjezdź. Możecie zajść tu do sklepu też, bo dla Emila jest przykro, że też tak mało ludzi tutaj jest.
Wszyscy do ciebie walą, co?
Sienkiewicza osiemdziesiąt jeden łamane na trzy. Telefonu nie podam, bo nie dzwonię.
Kiedyś historia była taka, że tutaj często te budynki zalewało. Ja kiedyś przyjechałem i tutaj znowu, bo nas tu zalało dwa razy. Kiedyś przyjechałem tutaj i tak no zacząłem tam walczyć z wodą. Filigran zadzwonił, mówi, ty jak w sklepie, czy jesteś, czy wszystko dobrze zalewa. Ja mówię, ja mówię, nie no, mam wszystko pod kontrolą, spoko, spoko.
Dobrze.
I Tomek bardzo ładnie mówi, jak coś to ja przyjdę, pomogę. Ja mówię, nie, nie trzeba. Ale tak zaczęło lać, że nie miałem czasu zadzwonić, a Tomek przybiegł.
Ale powiem wam, raz zalało i te, wtedy to słabo zalało, ale raz zalało, to tyle tu było wody.
Blisko mieszkał, przybiegł i pomógł. No.
To było akwarium.
Było, było wody z metr dwadzieścia, metr trzydzieści. To też bardzo ciekawa historia. Wszyscy tu jesteśmy, wszyscy tam płaczą, smutni i tak dalej, a przychodzi klient i mówi, że wczoraj błotniki kupował i że błotniki e, nie pasują.
Mhm.
My mówimy, no wie pan, bardzo chętnie byśmy wymienili albo zwrot zrobili. Nie mamy jak. On mówi, że go nie obchodzi, żeby pięćdziesiąt złotych dać.
Ale naprawdę, słuchajcie, było tak, że te ściany to poszły.
Tak. No.
Popłynęły.
Dobra, dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby, rowery na platformę.
Pa.
Pa!